No i witajcie kochani, z tej strony Wędkarz Amator. Kamera nie może być inaczej, tylko tak jak teraz. Się namęczyłem, żeby ją ustawić. Nie wiem, jak to widać. Ja jeszcze mam czołówkę, żebym lepiej widział zęby, które będę ostrzył. Przyznaję się bez bicia, że mam odwieczny problem z tym. Oglądam filmy, no niby jest ok, teoretycznie są zęby ostre, ale, ale pewnie to robię źle i dlatego zdecydowałem się nagrać. Te hałasy, które słyszycie, to szukałem pilnika. Eee, to jest mój liderek, jak widzicie, z łańcuchem pewnie Oregona. Tak, z łańcuchem Oregona. Tu jest jakiś symbol dziewięćdziesiąt jeden, nie wiem, co to znaczy, wy się na tym znacie. I ja jak zaczynam ostrzyć, <clears throat> to zaznaczam sobie białym markerem. Specjalnie kupiłem. Ten łańcuch teoretycznie jest naostrzony, ja już go ostrzyłem. Yy, I moim zdaniem jest ostry. Używam czegoś takiego. To jest oczywiście reklama firmy Stihl, nie może być inaczej. Patrzcie, tu jeszcze znicza widać. Yy, co tu jest napisane? Nagrywam telefonem, to, to jakoś jest jaka jest. No i ja sobie tutaj ustawiam na tym zębie kąt trzydzieści stopni, tak jak jest. Raz, dwa, trzy i cztery. I drugi, nie wiem, kurczę, drugi teraz powinienem robić w tą stronę, tak? Tutaj jest problem z ustawieniem kąta. Cholera, nie ma miejsca. Też nie będę robił jakichś cięć. Mam trzydzieści stopni i, i sobie jadę, tak? Raz, dwa, trzy, cztery nawet. I kolejny. trzydzieści stopni. Raz, dwa, trzy, cztery nawet. Ale też jak widziałem, jak <clears throat> kolega pilarz amator pokazywał, ostrzył to bez, ostrzył łańcuch bez, e, bez prowadnika, tylko skupiał się na tych krawędziach tnących, tak? No, nie będę mówił, telefonem to tego nie złapię, na, na krawędziach tnących. I to wystarczy tak robić, tą krawędź tnącą. Dwa, trzy.
I drugi w tą stronę. Tylko tą krawędź, tą górę, tak? Raz, dwa, trzy. Ten pilnik co prawda jest złamany. Tu końcówka się złamała. Ale no moim zdaniem jest dobry. Nie wiem. I teraz tu zwracam uwagę na tą krawędź. Raz, dwa, trzy. Ja nie widzę, czy ona jest ostra. Przyznaję się uczciwie, musiałbym do kogoś jechać na szkolenie. I ten idzie w drugą stronę. I, o, i tutaj już mam zawsze problem z tym. Pewnie kamera też przeszkadza. Bo nie mam takiego aż dużego stołu. Który to był ten? Proszę, nie śmiejcie się ze mnie. Ale teoretycznie jest ostry. W tej chwili nie mam paliwa rozrobionego, żeby, żeby uruchomić pilarkę i, i, i sprawdzić, bo zbiornik jest suchy, tak jak radziliście. Oleju, nie, oleju też nie ma, jest wszystko wymyte, wyczyszczone. Nie mam zwyczajnie potrzeby używania. Ale wiecie co? Mam pomysł, chwila przerwy, bo mam jeszcze elektryczną pilarkę z Castoramy. I może na tym pokażę, jak to pójdzie. Tu liderka sobie odłożę i weźmiemy Chińczyka z Castoramy. On mi bardzo długo służył i jest sprawny. Także nie mogę narzekać, ale no wiadomo, pilarka spalinowa w momencie, kiedy jest potrzeba cięcia większej ilości, jest znacznie wygodniejsza, tak? Nie trzeba się pierdzielić z kablem. Przepraszam, z przewodem się mówi. Z przewodem. No i dlatego dzięki waszej pomocy yy, i radzie kupiłem liderka. Prowadnica na tym jest oryginalna. Na tej chińskiej pilarce z Castoramy. Ona się nazywa... Tak, nie będę przestawiał kamery, bo Całkiem dobrze się sprawuje, nie ma co narzekać. Teraz nie wiem, którego pilnika użyć. Wezmę powiedzmy tego sztilowskiego. To się w ogóle nagrywa się. Tego sztilowskiego. Ale nie no, tutaj widzę, że krawędzie są ostre. Ja wam co pokażę. Ściągnę, wezmę, wyjmę, wyjmę. O, może tak, żeby było więcej miejsca. Nie, światło przeszkadza. To słabe światło w tym garażu. Łap ostrość. O, widzicie? Już wcześniej gdzieś go tam ostrzyłem. Nie wiem, na ile tu widać. O, łapie ostrość. A w liderku teraz pokażę wam mój bałagan. Wędki dzisiaj szykowałem na sezon. A pokażę dziś, jak wygląda łańcuch w liderku. Że to będzie lepsze. No łap ostrość. Nie mam żadnej kamery i to jest to. Nie, z drugiej strony przecież, chłopie. Słuchajcie, robię cięcie. I zaraz wracam, odpalę tą elektryczną. I na jakimś kołku pokażę, jak ona tnie tutaj w garażu. Podłączyłem tą elektryczną pilarkę po moim ostrzeniu. Przewód starczy? Powiedzmy, że starczy. Będzie hałas, uwaga. I nie patrzcie na B H P. Nie starczy przewodu, kurczę. A nie chcę w innym miejscu postawiać tego kołka, bo tutaj mam takie bardzo suche w garażu wrzucone, samochody stoją na dworze, a żeby było do rozpałki. To tak to jest na bieżąco. Opona nie jest do palenia, jakby kto pytał. Już tak dawno.
Teraz będzie lepiej. Co jest? A. Uwaga! I wtopa! I wtopa na wizji. Źle założyłem łańcuch, odwrotnie. Jak zwykle. Ja to dawno robiłem. E, ostrzyłem te łańcuchy, ale wtopa, kurczę pieczone. Dobra, szybko przełożyłem łańcuch. Działa, działa. To jest suche drewno. Zobaczcie, jak to działa. Więc chyba dobrze. Jest naostrzona i teraz będę musiał pilarkę czyścić, ale czego się nie robi dla Was.